Andrzej Baruła, dzień dobry, zapraszam na główne wydanie Panoramy Lubelskiej. Podejrzani o udział w strzelaninie aresztowani. Joanna Mucha podała się do dymisji. Alerty pogodowe dotyczące silnych burz w regionie. Dwóch mężczyzn podejrzanych o udział w strzelaninie w Niemcach pod Lublinem zostało aresztowanych, poinformowały policja i prokuratura. Dwóch innych mężczyzn zostało rannych. Śledczy nie wykluczają porachunków w środowiskach przestępczych. A o szczegółach Marcin Otto.
Mogłoby się wydawać, że takie sceny można oglądać jedynie w filmach sensacyjnych. Jednakże pod koniec kwietnia w gminie Niemce doszło do awantury między grupą mężczyzn. W pewnym momencie padły strzały, doszło do krwawej bójki. Użyto nawet substancji łatwopalnej, która zapaliła jeden z samochodów. Według naszych nieoficjalnych ustaleń ta bójka miała miejsce między grupą gangsterów. Teraz doszło do przełomu w tym śledztwie. Po niemal 2 miesiącach policja ustaliła dwóch podejrzanych, którzy mieli brać udział w tej bójce. Do tego zatrzymania doszło w Łukowie. Jak to zatrzymanie wyglądało, to pokazuje m.in. to nagranie policyjne.
Policja! Policja!
Akcja była przeprowadzona przez kontrterrorystów. W jej trakcie jeden z mężczyzn próbował uciec, przeskakując na sąsiedni balkon zamkniętego mieszkania. Policjanci szybko udaremnili ucieczkę. W sumie zatrzymano trzech mężczyzn, a to był tylko początek.
Tam też ujawniliśmy pistolet z ostrą amunicją, 50 sztuk naboi, także z tłumnikiem do tego pistoletu.
Zatrzymani to 40-letni Marcin S., 50-letni Robert S. i 43-letni Daniel K. Dwaj pierwsi usłyszeli zarzuty dotyczące udziału w pobiciu z użyciem broni palnej, z której strzelano w kierunku dwóch pokrzywdzonych.
Drugi zarzut dotyczy posiadania kilku jednostek broni, które zostały ujawnione w miejscu zatrzymania. Natomiast trzecia z tych osób ma zarzut dotyczący tylko posiadania broni nielegalnego. Te czyny są zagrożone karą pozbawienia wolności do 8 lat.
Akcja kontrterrorystów była pokłosiem wydarzeń z wieczora 24 kwietnia. Wtedy przy jednej z pizzerii w Niemcach doszło do wymiany ognia.
Kiedy przyjeżdżają policjanci, znajdują tam właśnie łuski, kije golfowe, nóż i inne przedmioty. To wszystko zostaje zabezpieczone.
Jeszcze tej samej nocy dwóch rannych mężczyzn zgłosiło się z ranami postrzałowymi do lubelskich szpitali.
Jedna z osób, które zostały postrzelone, odniosła bardzo poważne obrażenia i to była tak naprawdę, zgodnie z opinią biegłych, była to choroba realnie zagrażająca życiu. Natomiast druga osoba poniosła obrażenia, które skutkowały naruszeniem czynności narządu ciała na okres powyżej 7 dni. Tak to brzmi w przepisach.
Śledczy nie wykluczają dalszych zatrzymań. Sprawa jest rozwojowa. Marcin Otto, Panorama Lubelska.
Zarząd Województwa Lubelskiego z wotum zaufania i absolutorium za wykonanie budżetu w ubiegłym roku. W obu przypadkach zagłosował Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości, przeciw Koalicja Obywatelska i Trzecia Droga, a od głosu wstrzymał się radny Konfederacji. Emil Paliwoda.
Drogi i ochrona zdrowia to dwa najpoważniejsze zadania inwestycyjne, w które w ubiegłym roku zaangażowane były środki z budżetu województwa lubelskiego.
Mamy budowę drogi 820, tą, którą ciągniemy do Sosnowicy, Łęczna Sosnowicy. Budowę drogi tu na Łęczów Lublin. No i rozpoczęcie budowy drogi 833.
Była to pomoc szpitalom tym największym, szczególnie w Lublinie, ale też dokładaliśmy pieniądze na inwestycje, żeby jakość świadczonych usług była coraz lepsza i bardziej nowoczesna.
Jednak zdaniem radnych Koalicji Obywatelskiej tych inwestycji było za mało. Udało się bowiem sfinansować te na kwotę niespełna 480 milionów złotych przy budżecie samorządu sięgającym prawie miliarda 890 milionów złotych.
Bywały takie lata, że jako samorząd województwa lubelskiego wydawaliśmy na inwestycje 50 kilka procent ogólnego budżetu, do 60%, gdzie były realizowane duże inwestycje. Nam ciągle brakuje przynajmniej jednej inwestycji sztandarowej.
Wątpliwości sejmikowej opozycji budzi także polityka promocji województwa lubelskiego. Radni kwestionują wydatki z poprzedniego budżetu, ale także z tegorocznego.
W tym roku już praktycznie 4,5 miliona złotych samorząd województwa lubelskiego wydaje na promocję naszego województwa poprzez PKOL, a bon turystyczny, który by właśnie zachęcił mieszkańców do tego, aby przyjeżdżać do naszego województwa, tutaj zostawiać swoje pieniążki, budować naszą lokalną gospodarkę, niestety nie może się przebić.
Zadłużenie województwa spadło poniżej 230 milionów złotych, a w kasie samorządu znalazła się nadwyżka przekraczająca 100 milionów złotych.
Wynika to z tego, że w zasadzie nie miało się pomysłu, jak te środki zagospodarować. Mało tego, dochody nie są zrealizowane w 100%, tylko 94%.
Wydatki w 86,5%, stąd ta nadwyżka.
100 milionów nadwyżki jest spowodowane przede wszystkim właśnie tym, że części robót nie można było, że tak powiem, wykonać w 2024 roku. To jest normalne.
Sejmik udzielił zarządowi województwa absolutorium za wykonanie budżetu oraz wotum zaufania w oparciu o raport o stanie województwa. W obu przypadkach za głosował klub radnych PiS, posiadający 21 głosów w sejmiku, liczącym 33 radnych.
Lubelska posłanka Joanna Mucha zrezygnowała z funkcji wiceministra edukacji. W Sejmie Mucha reprezentuje klub Polski 2050, a mandat uzyskała w 2023 z listy Trzeciej Drogi w okręgu nr 6. O motywach swojej decyzji poinformowała w mediach społecznościowych.
Przez wiele ostatnich miesięcy intensywnie pracowałam nad projektami, które, głęboko w to wierzę, mogły zmieniać polską szkołę. Niestety, mimo wielu prób i rozmów, nie udało się zbudować poparcia dla ich realizacji w kierownictwie Ministerstwa Edukacji Narodowej i w rządzie. W tej sytuacji kontynuowanie pracy na dotychczasowym stanowisku uznałam za niezasadne.
Joanna Mucha objęła funkcję sekretarza stanu w Ministerstwie Edukacji w grudniu 2023 roku. Zajmowała się m.in. zmianami w programie 800+, uzależniającymi przyznanie świadczenia ukraińskim dzieciom od spełniania obowiązku szkolnego. We wpisie w mediach społecznościowych podziękowała współpracownikom i przełożonym. Zapowiedziała także gotowość do innych działań w ramach koalicji 15 października. Joanna Mucha jest posłanką od 2007 roku. W wyborach w 2023 zdobyła ponad 32,5 tysiąca głosów, co było trzecim wynikiem wśród kandydatów z okręgu numer 6. Ludowcy kontynuują dialog z organizacjami rolniczymi. Współpraca dotyczy zmian legislacyjnych na szczeblu rządowym i lobbingu w instytucjach europejskich.
Urzędnicy z Brukseli tworzą taki mur, klocek do klocka między nimi a ludźmi, którzy mieszkają w tej Unii.
Te mocne słowa nieprzypadkowo padają w towarzystwie europosła. Rolnicy mówią jasno, ich sektor natychmiast potrzebuje deregulacji.
Należałoby odejść od pewnych restrykcji związanych czy to z ETS-ami, czy właśnie z ograniczeniami w ochronie roślin.
Bo za chwilę nie mamy się gdzie będzie, nie będziemy mieli gdzie się ubezpieczyć, nie będziemy mieli gdzie i czym pryskać, nie będziemy mieli jak nawozić i czym. I nagle ta produkcja stawia się pod znakiem zapytania.
Pytań pada więcej, na przykład o negocjacje Komisji Europejskiej z Ukrainą dotyczące umowy handlowej.
Nie nowej umowy, jak się często mówi o tym w przestrzeni publicznej, bo żadnej nowej umowy handlowej z Ukrainą nie będzie, ale ewentualnie wprowadzenie zmian do tej starej, która od 6 czerwca ponownie obowiązuje, a to są te zasady, które obowiązywały przed ruską agresją na Ukrainy.
Rolnicy i politycy rozmawiali też o konieczności reformy systemu ubezpieczeń. Dziś od wystąpienia klęsk żywiołowych do wypłaty odszkodowań mija ponad pół roku.
Brakuje nam w Polsce takiego naprawdę sprawdzonego, szybkiego systemu oceny tych szkód w gospodarstwach rolnych, być może przy wykorzystaniu też nowych technologii, żebyśmy mogli szybko szacować, albo też zejść na całkowicie inny, jak to mówią rolnicy, tor, czyli ubezpieczenia rolnicze, ale takie ubezpieczenia, które są powszechne.
Tego typu rozmowy mają odbywać się co miesiąc.
To jest główne wydanie Panoramy Lubelskiej. Spójrzmy, co jeszcze w programie. Kolejne konsultacje w sprawie przyszłości Górek Czechowskich w Lublinie. Dziś Dzień Ojca. Ruszyły kolejne konsultacje w sprawie przyszłości Górek Czechowskich w Lublinie. Miasto przez miesiąc czeka na opinię mieszkańców i instytucji odnośnie tego, co wynegocjowało z właścicielem terenu. A to rezygnacja dewelopera z kilku pięter bloków, oddanie Lublinowi działki pod budowę szkoły i utworzenie 75-hektarowego parku, który potem stanie się własnością publiczną. Michał Hetman.
Negocjacje między miastem a właścicielem terenu trwały rok i według ratusza są dla ratusza korzystne. Urzędnicy te korzyści wyceniają na 120 milionów złotych.
Szereg zmian w infrastrukturze, zwiększenie opłaty planistycznej z tej wcześniej zaproponowanej. Uzyskujemy działkę pod cele publiczne w niedalekiej odległości. Zmieniamy układ drogowy, ułatwiając tym samym, czy rozładowując ruch po istniejącej jednej z dróg dojazdowych.
Wszystkie inwestycje to finansowy obowiązek dewelopera, w tym adaptacja 75 hektarów górek na park, przy którym będzie parking, tak by mogli korzystać z niego nie tylko mieszkańcy osiedli na górkach, a te osiedla będą mniej zaludnione niż chciał tego właściciel, bo kolejnym warunkiem była redukcja pięter w blokach.
Od strony ulicy Koncertowej w trakcie negocjacji poprosiliśmy inwestora o obniżenie wysokości i on ją obniżył do metrów 25, a zabudowa mieszkaniowa jednorodzinna na bezpośrednim styku z zabudową rezydencjonalną na Halickiego i Borelowskiego bodajże to ulicy będzie miała wysokość 12 metrów.
Deweloper zapłaci też czterokrotnie większą opłatę planistyczną. Projekt ugody, która od dziś jest przedmiotem konsultacji społecznych, to według miasta spełnienie oczekiwań wszystkich zainteresowanych stron. Czy tak jest w istocie? To pokażą opinie blisko 40 instytucji, które mogą w tej sprawie zabrać głos.
Jak zobaczymy, co nam wpłynie i Jakiego zakresu zmian wymaga, dopiero można rozmawiać o jakimś ciągu dalszym, bo nie wiemy, kto napisze, co napisze i co my będziemy mogli uwzględnić.
Dlatego miasto nie podaje, kiedy projekt trafi na sesję Rady Miasta.
Nierobienie w tamtej części niczego doprowadzi do wyginięcia tam chomika i to wszyscy ekolodzy też o tym wiedzą i właśnie jakby te czynności, które my podejmujemy teraz i zbudowanie takiego azylu dla tych zwierząt i roślin spowoduje, że uda nam się ochronić tą wartość przyrodniczą.
Konsultacje potrwają do 21 lipca. W ich ramach na Górkach odbędzie się m.in. spacer studyjny z zespołem projektowym, który będzie tłumaczyć w plenerze to, co na razie znajduje się jedynie na papierze. Michał Hetman, Panorama Lubelska.
Od dziś Biłgoraj ma terenowy punkt paszportowy. Otwarto go przy ulicy Komorowskiego 3. Czynny jest od piątku do poniedziałku od 8 do 12. Anna Wetoszka.
To bardzo ważne biuro dla regionu i lokalnej społeczności. Istotne jest również to, że punkt został uruchomiony przed sezonem wakacyjnym.
Paszporty są dzisiaj powracającym do takich łask dokumentem, ze względu na to, że Polacy już nie podróżują tylko po Unii Europejskiej, podróżują po całym świecie. Poza tym jest biznes. Biznes również wychodzi już poza granice Unii Europejskiej. Polscy przedsiębiorcy, mali, średni, również już podróżują poza Unię Europejską.
Coraz więcej osób z różnych powodów potrzebuje paszportów, stąd zainteresowanie jest duże.
Spodziewamy się tutaj, że nie tylko z samego Biłgoraja, czy też z powiatu biłgorajskiego będą korzystać mieszkańcy, ale również z powiatu, z Tarnogrodu, z miasta Tarnogród, być może nawet z Rzeszowskiego, bo w niektórych miejscowości jest bliżej tutaj do Biłgoraja niż do Rzeszowa.
Dotychczas mieszkańcy powiatu biłgorajskiego jeździli po paszport do Zamościa albo do Chełma czy Lublina. Punkt paszportowy powstał w siedzibie Urzędu Gminy w Biłgoraju.
Jako wójt użyczam tutaj lokalu. Oczywiście lokal jest bezpłatny, bo to służy przede wszystkim mieszkańcom gminy, miasta, ale całego powiatu. Tak jak powiedziałem wcześniej, bardzo ten punkt był oczekiwany i bardzo potrzebny.
O wyposażenie biura zadbał burmistrz Biłgoraja. Punkt paszportowy powstał dzięki współpracy samorządowców z całego powiatu.
Było to dużo procedur, dużo dokumentacji, dużo pozwoleń. Dlatego też przesunął nam się termin z początku roku na czerwiec, właśnie na teraz. Ale cieszę się, że udało się dopiąć i że mieszkańcy będą mogli korzystać.
Starania o to, aby utworzyć punkt paszportowy, trwały od kilku lat.
Burmistrz Janusz Rosłan wyszedł ze mną z tą inicjatywą, żeby utworzyć takie biuro paszportowe.
No i nieodzownym elementem, oczywiście nieodzowną osobą jest wojewoda lubelski.
To samorządowcy bardzo często mówią nam i informują nas o tym, jakie są te lokalne potrzeby, a naszym obowiązkiem jako władzy publicznej jest te postulaty realizować, co niniejszym czynimy.
Władze województwa zwiększają dostępność usług paszportowych na terenie całego województwa. Takie punkty poza Lublinem funkcjonują jeszcze w 9 miastach.
Światowy Dzień Uchodźcy obchodziliśmy w piątek, a dzisiaj poznaliśmy laureatów ogólnopolskiego konkursu Jesteśmy razem i blisko siebie. Uczniowie szkół podstawowych i ponadpodstawowych nagrali łącznie 39 filmików, w których pokazali, że inny kolor skóry czy wyznanie nie jest barierą i powodem wykluczenia społecznego. Filip Karman.
Jestem Jurij Tkaczenko, mam 17 lat, jestem z Ukrainy.
Jurij mieszka w Lublinie od 3 lat. Jest najlepszym przykładem na to, że w polskich szkołach coraz rzadziej można spotkać przejawy niechęci do obywateli innych krajów.
Może kiedyś miałem, ale to strasznie rzadko, nie ma takiego czegoś.
I żeby pokazać to jeszcze lepiej, po raz trzeci został zorganizowany konkurs Jesteśmy razem i blisko siebie.
Polegający na przygotowaniu krótkich prac, w tym wypadku filmików, ukazujących relacje koleżeńskie, integrację.
Pomiędzy dziećmi polskimi i takimi z doświadczeniem uchodźczym. Filmików powstało w sumie 39. Tworzyli je uczniowie z własnej inicjatywy. Część scen powstała podczas zajęć, inne już w czasie wolnym. Cel był ten sam. Ani religia, ani kolor skóry nie powinny stanowić barier.
I wszyscy potrafimy razem się połączyć, nieważne czy chodzimy na religię, etykę lub inne lekcje, to razem potrafimy wszyscy się zjednoczyć.
Jeżeli przypominamy o tym już od młodych lat, także młodzieży, to całkiem inaczej budujemy swoje społeczeństwo.
Wszystkie filmiki stworzyli milenialsi, czyli osoby urodzone najczęściej po roku 2000.
Oni po prostu urodzili się już w czasach, kiedy tych granic już nie było, prawda? Bo internet powoduje, że te granice znikają.
Ale nawet dla milenialsów samo pojęcie uchodźca nabrało nowego znaczenia po 24 lutego 2022 roku. Od tego czasu z Ukrainy do Polski przyjechało prawie 9 milionów osób.
Problemy są, bo Polska nigdy nie była państwem imigracyjnym, czyli mieliśmy dotychczas mało przybyszy.
Konkurs miał też uświadomić, jak duży jest problem prześladowań i to na całym globie.
Do kwietnia tego roku było 122,1 milionów osób zmuszonych do opuszczenia swoich domów, przymusowo przesiedlonych.
Warto też wiedzieć, że w ostatnim dziesięcioleciu liczba uchodźców zwiększyła się dwukrotnie, głównie w Sudanie i Syrii. Filip Karman, Panorama Lubelska.
Dziś Dzień Ojca. Każdy tata może czuć się wyjątkowo. Są życzenia, laurki i drobne upominki. To nie tylko okazja do wyrażenia wdzięczności za ojcowski trud w wychowanie dzieci, ale też podkreślenia współczesnej roli ojca. Maja Matyjaszek.
Cud narodzin to dopiero początek ojcowskiej drogi. Więź tata-dziecko jest równie ważna jak ta z mamą, podkreślają eksperci.
Każda minuta spędzona z dzieckiem będzie tą minutą, która będzie adekwatna do tego, jak będą nas dzieci traktowały w przyszłości. Zarówno kiedy dziecko ma 3 lata, 2 lata czy 15, ten ojciec jest niezbędny do tego, żeby funkcjonować dobrze, chociaż tutaj ukłon dla mam, które dają radę za dwoje. Tak samo w drugą stronę, jeżeli chodzi o tych tatusiów, którzy dają radę.
Bo przykład płynie z góry.
Pierwszy wzorzec, który pokazuje chłopcom, jak być mężczyzną, jak zawalczyć o swoje, jak przekonywać świat do siebie i zdobywać świat, a dziewczynkom pokazuje, jaki może być format partnera.
Czas spędzony z tatą jest bezcenny.
Lubimy się bawić zabawkami i w ogrodzie jeździć rowerami.
Malujemy.
A co malujecie?
Niedzielkę i wyflokę.
Dlatego o tacie pamięta się nie tylko od święta, podkreślają najmłodsi.
Dużo szczęścia, miłości.
Żeby był zdrowy i żebym ja mu pomagał kosić trawę.
Co ważne, w pojęciu tata nie zawsze musi chodzić o więzy krwi.
Nie zawsze jest to biologiczny tata, czasem jest to trener, czasem jest to wujek, czasem jest to ktoś bliski rodzinie, kto taką rolę i funkcję spełnia, w którym można obejrzeć się jak w lustrze, zobaczyć te cechy, które są ważne dla rozwoju każdego dziecka.
Model ojcostwa przeszedł rewolucję od mniej obecnego w procesie wychowawczym do w pełni świadomego i aktywnego. To efekt nie tylko zmiany mentalności, ale też realnego wsparcia.
Tata ma wyłącznie dla siebie 2 tygodnie urlopu ojcowskiego, na którym otrzymuje 100% zasiłek, ale to nie wszystko. Nie wszyscy ojcowie wiedzą, że mogą korzystać także z urlopu rodzicielskiego. To urlop, który trwa 41 tygodni. On jest na równi dla mamy i dla taty dziecka. W ramach tych 41 tygodni każdy z rodziców ma przynajmniej 9 tygodni tego urlopu do wykorzystania, których nie może przenieść na drugiego rodzica.
Głębsza więź z dzieckiem procentuje w przyszłości, wiedzą o tym mieszkańcy Lubelszczyzny. Z samego urlopu ojcowskiego od stycznia do kwietnia tego roku skorzystało 2200 panów.
To teraz o niespokojnej pogodzie. Wciąż obowiązują ostrzeżenia o upale w województwie lubelskim, a od zachodu nadciągają chmury burzowe, dlatego Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej wydał kolejny alert drugiego stopnia o silnych wyładowaniach, obfitych opadach i porywistym wietrze.
Synoptycy Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej oceniają, że ryzyko wystąpienia tych gwałtownych burz sięga nawet 80%. Te zjawiska mogą dać się we znaki, bowiem prognozowany jest wiatr, który w porywach może pędzić z prędkością nawet 100 km na godzinę. Spodziewane są także obfite opady deszczu sięgające 40 mm.
Warto zatem mieć na uwadze te alerty i odpowiednio w miarę możliwości przygotować się do tych potencjalnych zjawisk. Ważne jest między innymi to, by usunąć z ogródków, balkonów wszelkie przedmioty, które mogą być porwane przez wiatr o tej prędkości i wyrządzić szkody. Możemy też przy takim wietrze zwłaszcza spodziewać się tego, iż gałęzie drzew będą się łamały, dlatego zadbajmy o to, żeby nasze samochody nie były zaparkowane pod drzewami, a także sami, jeżeli zastanie nas taka burza, nie szukajmy schronienia pod drzewami. Te ostrzeżenia obowiązują do 2:00 w nocy, ale należy bacznie śledzić wszelkie komunikaty meteorologiczne, bowiem sytuacja jest dynamiczna i może ulec zmianie.
To jeszcze zaproszenie na gościa Panoramy. Dziś naszym gościem o 21:15 będzie wicewojewoda lubelski Andrzej Maj. Polecam. I zapraszam na wieczorny serwis o 21:30. Do zobaczenia.